Cześć. Jak kilka filmów temu opowiadałem o oszczędzaniu baterii w swoim tablecie, ktoś napisał do mnie komentarz, że warto jest zainstalować antywirusa. I to za darmo. Tylko warto zainstalować, bo żeby nie było komplikacji. No i kombinowałem jak koń pod górę i w końcu wczoraj wyszukałem w tablecie, w aplikacjach jaki, jakiś antywirus. Yy, nazwę pisze się Trust Look, yy, tak, Trustlook Security, a wymawia się Trustlook Security. I właśnie i z tego, co czytałem tam opisy, to kilka czy kilkanaście milionów ludzi zainstalowało tego antywirusa i są zadowoleni. I dlaczego ja to nagrywam? Ja bym się chciał was zapytać, czy może ktoś ma już tego antywirusa i wie cokolwiek o nim, czy to dobry jest. I, a, albo jako informacja dla tych, którzy chcą zainstalować, ale nie wiedzą, że takie istnieją. Więc na Samsunga, tak jak mówię, pewnie na wszystkie tablety. Na pewno to jest na Android, to na pewno. Jak ja go znalazłem? W aplikacjach ja szukałem. A tych aplikacji, ojejku, smutna godzina. Ile? To gry mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne. W końcu w Google wpisałem antywirus. I od razu mi właśnie wyskoczyło ten y, Trust, Trustlook i że to jest właśnie antywirus na mojego tableta. I tak zainstalowałem i, i czekam na wasze opinie, czy wy coś wiecie, a może komuś rada się przyda. To tyle, co miałem do powiedzenia i życzę wam udanego, bezpiecznego, miłego weekendu. Cześć, trzymcie się.